Siema widzowie, tutaj Zielonix i ze mną jest Agent V.
Siemka.
No i Agent V jest trochę chora. No i kupimy jej dzisiaj karnet ogólnie. To będzie jej pierwszy karnet. Cieszysz się, prawda?
Tak.
Bardzo się cieszy ona. Od razu sobie tutaj w tym weźmie Maisie, nie?
No bo nie mam.
No i będzie mia- mieć też trzy skiny. Będzie miała tytuł animowany, tak?
Tak.
Tak, ale pamiętaj, że musisz, żeby mieć te skiny, to dopiero musisz tutaj dobić, wiesz?
No.
Dobra, więc co?
No ja.
Czekaj, na pewno to to konto tak, <laughs> że nie było później, że na inne konto kupimy. Dobra, to co? Robimy teraz cięcie i kupujemy, tak?
Ja.
Dobrze, to ty kupisz, ale robimy cięcie, tak?
Tak.
Więc widzimy się za chwilę.
Dobry. Dzień dobry.
Okej, więc mamy i uwaga.
Hej.
Będzie, mamy?
Jest.
Mamy karnet!
Uuu. Oddaj, oddaj, oddaj.
Cieszysz się? A i tu ci jeszcze trochę dali, widzisz?
No.
Dodatkowo. No, więc co, teraz sobie to odbierzesz wszystko?
Tak.
No to sobie ona odbierze. Cie...
Może mi jakiegoś kina dropnie?
Albo zadymiarza nawet.
No.
Tych kredytów weźmie na pewno zadymiarza. Cieszysz się?
Tak. Czyli będę miała tą Amber.
O, Amber, no. Ale nie, nie wiem, czy ci starczy z, z karnetu na Amber.
Szybko.
<laughs> A i w tym odcinku też kupimy jeszcze dla mnie od razu karnet.
Eee. Ale to będzie na moim.
Na twoim kanale i na moim.
Tu.
No więc odbieraj sobie po kolei tutaj. Takie słoneczko. A, bo widzisz, tutaj masz podwójnie niektóre, wiesz?
Coś jest.
Takie słoneczko masz. Kredyty. Tutaj też masz podwójnie, więc musisz pat- patrzeć, czy masz podwójnie, czy pojedynczo.
Uuu. O P.
I tu masz podwójnie. Tu. Albo czekaj, odebrałaś? Czy nie odebrałaś? Odebrałaś, dobra. Musimy patrzeć, bo jak nie odbierzesz... Znaczy później ci i tak automatycznie to odbierze, ale żeby to ten, nie? No, takie fajne, nie? Cieszysz się?
Mhm.
Proszę.
Dziękuję.
Bo ja jej kupiłem ten karnet.
Ale będę musiała oddać pieniążki.
No tak, no niestety będziemy musiała oddać. No ale...
Już mu dałam, już mu dałam dwadzieścia dziewięć złotych.
Ale i tak się cieszysz, tak? Dobra, nie mów, ile mi dajesz pieniędzy. Ale i tak się cieszysz, tak? Dużo gemów będziesz miała na koniec.
O. Melemą.
O, ten spray, który chciałaś bardzo.
O no. To jest taki dziwny.
Nie, taki ładny nawet.
Tak jak ty.
<laughs> Taki, taki dziwny. Taki jak ty. Oj, tutaj sobie wbierz to, nie? To chciałaś.
Uuu, ale chcę zobaczyć, jakie wszystkie mogę.
No bo możesz jeszcze kryt, ale nie, bo chciałaś tamtą, nie? Maisie.
Aha. Mezy.
Maisie, no.
To darmo.
Za darmo, no. Na pewno chcesz za darmo?
Bierzemy na pewno.
Nie, chcę kupić.
<laughs> Yes, Maisie.
Masz Maisie. Nią się fajnie, nią się fajnie gra na początku.
No.
Ty chyba nawet na moim koncie grałaś. Nie trochę.
No. Ostatnio próbowałam już tego skina. Mhm.
No, dobra. O, już się pan...
Co to jest?
Taka płacząca.
Hmm. Ja chcę sobie jeszcze chwilę pograć.
No dobra, ale...
Widziałam mi... E, zostaw. Trzy. Mm.
Dobra, to na chwilę jeszcze zrobimy cięcie. Dobra, już jesteśmy. Yy, I od, yy, teraz będziemy kupować mi karnet.
Uuu, Kacperka.
O, będę tutaj miał. Oj, kredyciki. A poczekaj, tak? Tak, mogę tylko chyba wybrać kredyty. Tak, bo ja nie mam żadnej tu epickiej postaci, bo można...
On dopiero zbiera na max.
No tak, ale...
Ja już mam od chyba trzech lat.
Ty może już nawet dzisiaj będę miał, nie wiem. Dobra, więc... Ta, trzech lat!
Mhm.
Od pół roku maksymalnie.
Chyba od roku.
Dobra. <laughs> Nie kłóć się. Dobra, więc kupuj...
I kłótnia na filmiku.
Więc... I kłótnia na filmiku. Dobra. W ogóle mnie bardzo boli ręka, bo się rano wywaliłem na ulicy.
Wow. Kto pytał?
<laughs> Dosłownie.
Cię o zdanie.
Dobra, robię cięcie i...
Bierzemy.
Tak, i kupujemy.
Dzień dobry.
Okej. Dzień dobry, tak, dzień dobry. Mamy już...
Wcześniej było do widzenia, to teraz dzień dobry.
Mamy karnecik.
Daj ja, ja.
Co ty?
Ja chcę odebrać.
To...
Daj.
To ty będziesz odbierać, nie wiem. Ty będziesz odbierała te dodatkowe, dobra? No, odbieraj.
Jakie do...
No te plus.
Nie, ja będę chciała ci kredyty odbierać.
No to kredyty i dodatkowe, dobra?
Hm.
Okej, odbierz. Już nie mam takiej tej... Yy, takiej satysfakcji z tego jak yy, na pierwszym karnecie. No bo już ogólnie wiem, jak to wygląda i... No, <laughs> ten, ale no. Tylko mam nadzieję, że zdążymy to ten, do końca do sezonu, nie? Zbierać.
No. O, nie, ty jeszcze.
A, dobra, teraz ja. To obojętnie, jak się pomyliłem. Dobra, odbieraj te gemy. O kurde, ile mam gemów już. Dobra, pyk. Mm, pyk.
O, tu jeszcze chcę, bo tu jeszcze nie odebrałeś.
Sprayek. Taki fajny. O, dobra.
I tu.
No, spoko. Ty, nawet teraz będę miał chyba. Tak, bo te kredyty dostanę. To będę miał już max.
E, a ja nie dostałam.
Tysiąc.
No bo mogłaś tysiąc sobie wybrać albo zadymiarza epickiego.
No i to jest właśnie to.
Przecież ci mówiłem, a ty chciałaś Maisie, żeby od razu mieć. Dobra, więc pyk. Na pe- Czy chcesz za darmo? Yy, na pewno? Nie, nie, nie na pewno. Ja chcę, ja chcę.
Leci!
A, muszę kliknąć. <laughs> Max, jej!
Leci!
W końcu.
Dopiero.
Chyba że mogę jeszcze przełączyć. Ale nie, wolę Max.
Hmm.
Max jest fajny. O, teraz będzie legendarny.
Na, na kogo będziesz zbierać?
Uuu. Uf.
Ja na Amber zbieram.
Kruk jest chyba lepszy, mi się wydaje.
Nie Amber.
I tak mogę przełączyć, kiedy chcę.
Ja chcę kredyty.
No. A ty nie odebrałeś, tylko ja odebrałem.
Moje i moje.
Dobra. Jesteś moje.
Moje, moje. Moje nie twoje.
Ogarnij się, bo nam dadzą prawa autorskie.
Cicho bądź.
I kłótnia na filmie.
Jak będziesz... Trudno.
Dobra. Pyk i pyk.
Jak, jak nie usłyszą, to się nie dowiedzą.
No właśnie, bo tu misje jeszcze. Aha, misje się odebrały same, tak?
No. Tak jak u mnie.
Hmm.
<clears throat> Ojej.
A właśnie, to miałem zmienić. Aha, mi się zmieniło automatycznie. Aha, bo to jest chyba tylko na czas trwania karnetu.
A ja?
Czekaj, zaraz zobaczymy. To jest chyba tylko na czas trwania. Nie chcę. To jest chyba tylko na czas trwania karnetu, ej. Dobra. To czekajcie, widzowie. Tutaj mamy max.
Ulepszę ją od razu.
Hmm. No wiem, od razu lepsze. Chyba na fulla nawet mogę.
Ja, jak mi dropło, to od razu na fulla ją.
No to też na fulla już ulepszymy.
Jeszcze mam hiperdoładowanie do niej.
Na fulla. Dobra. Więc teraz przełączymy jeszcze na twoje konto, Wikusia, i zobaczymy. Czekaj, jest coś, co za darmo, to nie odebrałem?
I tego, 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 tym, tym, o.
Bo właśnie jest ten Buzz Astral, ale... Nie, nie, on tu mi za darmo.
To jest takie jak te jajka były, że się nie...
Tak, prezenty, ale ja już je odebrałem. Dołączajcie w ogóle tutaj do Zielonix Team.
Nie.
Co nie?
To ty. Nie, to ja.
Co?
No bo tam, patrz, klikłeś coś, gdzie, gdzie ty tu i gdzie były te, nie.
Co? To ty.
Gdzie były ludzie. O. To ty, to ja.
<laughs> Okej, dobra.
To ty, to meine.
Dobra, przełączmy na twoje konto i zobaczymy, czy masz taki nick. I jest!
Ale ja chcę niebieski.
Niebieski chciałeś, dobra, no to masz niebieski.
Tak.
O!
Daj. O, moje.
I czemu? A teraz dopiero misje chyba ci się zrobiły.
Mm. No.
To sobie odbieraj to.
Uwaga.
<laughs> ale, ale mocny Star Drop.
Nie lubię tych start. No, po prostu normalnie.
A to ja chcę ten plus. G B plus.
Eee, teraz.
A będę miała, ja będę miała tysiąc.
Mi się wydaje, że ty już zdążysz to zrobić, ale ja nie wiem. Ty na pewno, ja nie wiem. Więc masz taki teraz ładny.
Yes, I can.
W ogóle ona ma tutaj taki nowy, jak widzicie, mm, ikonkę.
Taki, no,
Tylko nie wiem, czy mogę kliknąć, czy się nie wyświetli e-mail. Czekajcie, zobaczę, czy się nie wyświetli e-mail. Nie, dobra, nie wyświetlił się e-mail, możecie tutaj zobaczyć sobie.
ale powiększ to.
Nie da się powiększyć. Tak się da jedynie. No więc ona ma taki, ja sobie ustawiłem taki jak Hyra. Mm, to sobie tu zobaczymy. Mm, gdzie, gdzie jestem? O, ja tutaj mam taki jak Hyra. Jak widzicie. Więc ja tutaj ustawiłem. W ogóle to, co tu się teraz dzieje w topce polskiej, to jest...
Topk, topek.
To jest jakieś, nie wiem.
Czemu ja mam tu minus?
Wikisko! No bo nie macie w top dwieście, top dwieście globalne.
Eee, nie ładnie.
Ale czekaj! Wiki, proszę cię teraz, żebyś nie czytała, co tu będzie pisać, dobra?
No.
A jak już to w myślach. To, co tu się dzieje? Czemu na pierwszym i drugim miejscu są takie osoby? Ja nie wiem, co tu się stało.
Wiesz, że nam można dać pana.
No, bana mogą dostać chyba nawet. Ale tu jest jakiś...
Ale my!
Jak bana? Za co? A, na YouTubie.
Tak.
Cicho! Ale każdy może to zobaczyć sobie, a po drugie, jak tego nie mówimy, no to raczej nie mogą nam dać bo jedynie zamówienie chyba.
Wow. To się coś...
Tu jest jakiś kartofel, ale...
Co ma sto tysięcy...
No.
Sto cztery...
Ewentualnie mu się, nie wiem, może ktoś włamał na konto i zmienił mu, no bo normalnie on się tutaj nazywa kartofel, jak widzimy. A ten typo X K P X.
O, chłop mocno spadł. Gdzie to był? To ten.
Tu.
Ten chłop mocno...
No bo mu usunęli, bo przecież, bo przecież się resetują do tysiąca postacie.
O.
Jak się ma więcej niż tysiąc, to jak się skończy sezon, to się resetują do tysiąca, widzisz?
Uuu, melemą.
Co? I one się zaliczają później do tej skrzyneczki.
Daj, ja chcę sobie pograć.
Widzisz tej skrzyneczki?
Daj, ja chcę sobie pograć.
Dobra, ale to już kończymy.
Daj, ja chcę sobie pograć. Ale na Maisie!
Czekaj, tutaj mamy nowego. O, Maisie masz. To sobie możesz ulepszyć. No.
Daj.
A czekaj! Czekaj. O, na bólu masz brąz jeden.
Nie. O, ja.
Ale odbierz sobie.
Daj moje. Moje, moje.
Pamiętaj, że dalej odcinek jest.
Moje, nie twoje, wiem. Teraz ulepszamy Maisie.
Mm, to musi...
Jak ona tam się nazywa, tak?
Najmniej pucharków.
Naj, najmniej.
<laughs> Najwięcej.
Najmniej puchar.
Ja jej mówię, ja <coughs> jej mówię, że najmniej, a ta najwięcej pucharków.
Okay.
A, od razu ulepszasz sobie.
Tak.
Ehm, Biekusiu, spokojnie.
Nie jestem spokojna. Jestem denerwująca. Stój!
Ale tu możesz jej tutaj zobaczyć, zobacz, musisz zobaczyć te, bo inaczej ci będzie pisało.
Nie, bo to jajko.
Widzisz? I tu jeszcze, tu jeszcze, no.
Jakie ja... Co?
Dobra, już nic. Bo,
Co?
bo normalnie nie wytrzymam z tobą.
O, stój!
Aż sto gemów.
<laughs> Nie, nie, nie.
Wyłączę odcinka.
Dobra. Ja chciałam sobie kupić.
Ale Wiki, to już koniec.
Nie, bo ja chcę jeszcze sobie kupić takie skina.
A skina sobie kupisz.
Tak.
Do Leona tego. Nie, Wika, proszę, nie.
Kaczuszka!
Kupuj.
Kaczuszka.
To kupuj jak chcesz. Jak ci nie szkoda gemów.
Kaczuszka.
<laughs> Co ona zrobiła?
Kaczka, kaczka.
Sali Leon. Mamy taką koleżankę Sali i obiecaliśmy jej, że kupimy tego skina, no i kupiliśmy tak.
Ile mam pasę? A ile mam? O, jestem chora.
Wow, serio, przed chwilą to mówiłem.
A tu mogę ty... Yy, ja bym chciała tego, tego, tego.
Zostało ci dwadzieścia jeden gemów.
No wow. Lubię.
Dobra, więc
Nie, stój, jeszcze popatrzę, czy jest sklep i może sobie tam coś kupię.
jak coś ja... Y, później nie pytajcie, dlaczego odcinek taki długi, ja już tego skończyć, a ona nie chce.
Cicho bądź.
Wcale to nie tak, że to mój telefon.
No.
Hmm.
No bo na moim oczywiście nie dało się zrobić karnetu, nie?
Po prostu Paysafe Carda zainstaluj sobie.
Ja nie mam.
No to mówię ci, zainstaluj sobie.
Ale ja nie lubię.
Co?
A, a kto to jest?
Karl.
Jak... O, tego bym sobie kupiła. Um, jeszcze
No to sobie kupujemy gem, genów.
tu jeszcze emotkę.
Ale nie gadaj jak mała dzidzia, bo ty jesteś jakaś...
Nie gadam. O, bo wiem, wiem co chyba. Chciałam tego kupić.
A no za drugi. A możesz tak zrobić. A nie, nie możesz zrobić, bo masz za mało. Bo mo możesz też połączyć błyskotki i gemy, ale potrzebujesz jeszcze czterech gemów.
Lemon.
<coughs>
Czyli to mogę zamienić na to?
Nie. Jak chcesz na przykład kupić skina za pięć tysięcy, nie? To na przykład możesz błyskotki i dwadzieścia pięć gemów.
To jest głupie.
Dobra, Wiki, już.
Mój kolega gra.
Koniec. Dobra. To by było już na tyle.
Do widzenia!
Do widzenia, bajo!